Cześć, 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 czołem, tutaj Ola, a z wami jest Kuba.
Cześć.
Cześć. Yy, sorry, ale Kuba aktualnie w tamtym odcinku, czwartym bodajże, nie, trzecim, operował kamerą i kamera jakoś przez Kubę się wyłączyła i dlatego zamiast spotkać się w salonie, spotykamy się w następnym odcinku. Yy, zaraz wrócimy do... Dobra, jesteśmy, mieliśmy wizytę babuni w naszym pokoju. Dobrze, yy, no to idziemy teraz. Yy, zobaczymy na wizji, jak Kuba buduje skrytkę, którą nazwiemy skrytka Fretki. Aha. A, nie pokazywałam wam w zeszłym odcinku nazwy mojego sklepu, sama y, tam robiłam.
Tak, to dalej. To może teraz pójdziemy?
Mm. Nie pójdziemy, tylko przenieść tylko strzałką się pokaż, a ty tutaj zostań. Bad to be lider, do zobaczenia później. Dalej. I teraz będziemy budować tajną skrytkę Fretki, tylko pokaż im nazwę mojego sklepu.
Ja, pan szczur.
Pan Szczurek. Nie, Pan Szczur. Miał się nazywać Pan Szczurek, ale się nie wmieściło na dachu, więc był, jest Pan Szczur. Ale mówcie na niego Pan Szczurek. Jeśli macie jakieś zastrzeżenia, piszcie w komentarzach, ale i tak nie będę czytać, więc nie piszcie głupich. Dobra, do zobaczenia. Witajcie z powrotem. Kuba teraz będzie budował.
Łahaha. Ale najpierw użyjemy gumeczki. Oczywiście tutaj gumeczka, jedziemy gumką.
Straszny tunelek i jedziemy.
I ty, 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 ty. Tu będzie wejście do tunelu. Zaraz zrobimy dalszy ciąg. Tylko weźmiemy odpowiedni biały czy ciemny?
No.
Biały. Zaczynamy tunel. Na razie będzie delikatny. Robię pojedynczo, bo nie chcę, żeby, żeby to przechadzać, bo będzie trochę... Bo tu będzie krótki, w bok będzie krótki, ale potem już tu będzie długi.
A mam do was pytanie, co myślicie o tym, żeby zrobić odcinek specjalny z tą dziewczyną? Jestem z tą dziewczyną. To jest yy, iCarly. Chcieliśmy zrobić yy, jeden lub dwa odcinki specjalne. Także z, z nią oraz z SpongeBobem. Tu mamy SpongeBoba. I może jeszcze z awatarem, tu niebieskim kolesiem. Yy, piszcie w komentarzach, co myślicie o tym. Oczywiście.
I, ko, i, i chcecie, żeby kto pierwszy był?
No, i kto chce... Piszcie na przykład jeden, a tak, napiszcie tak. Tak lub tak. Na przykład jeśli ktoś chce, jest na tak, to piszcie tak. Na przykład pod spodem jeden iCarly, dwa na przykład Avatar, trzy SpongeBob.
iCarly.
Jeśli ktoś jest na nie, to pisze tylko nie.
Będzie długie zejście na dół. Nasz piwnica się trochę przeleci. Siup, jeszcze troszkę może być. A, to może być trochę tak na bok. Sorry. Potem będą poprawki robione. Do zobaczenia za chwilę, jak już będzie, got- jak już będzie gotowy ten piesek. Trochę skakać. Cześć!
Witajcie z powrotem. Kuba zrobił, jak tutaj widzicie, zakończenie tunelu. Jeszcze będzie taki kawałek. I jeszcze będzie chyba jeden w dół później będzie, bo to jest tajna skrytka. Tylko musimy zrobić tam żyrandol, że jak będziemy chcieli wyjść, to musimy się zabić. Wiecie, nie? Po co robić wyjście jakieś budowane, jak można ustawić żyrandol i będzie daddy.
Dobra, i teraz, i teraz zrobimy na dół. Jak zrobię, jak zrobię trochę na dół, to zrobię tylko, może chcecie widzieć? To, to zaraz to będzie to krótko trochę trwa. To za, do zobaczenia za chwilę.
Tak właśnie wygląda. E, Kuba wybudował piękną zagrodę. Wow. Zaraz zrobimy save i widzimy się tutaj z naszym Rokim. Uwaga. Kurde, gdzie to myszka? Save. Au. Save complete. I robimy test it i za chwilę wracamy.
I za chwilę wracamy.
Kale. Jesteśmy w tunelu. Y, tam, tu właśnie to prowadzi do basenu, a to prowadzi do skrytki Fretki. Idziemy.
Zaraz, zaraz jeszcze tu zrobimy kierunkowskaz, żeby... O, tu widzicie, latające szczury były przed chwilą.
Wiedzieć.
O, kolejny latający szczur.
O. Skaczą sobie tak.
I następny.
Chyba że tam jakiś ogr jest i je zabija. Dobra, idziemy. Ścigamy się ze szczurem.
I...
Kto pierwszy? I leci się, leci, leci, leci.
I...
Ach, jednak nie toperz.
Tak, nawet nie toperze leciały. Coś się nie tego nie dzieje.
Fajny deszczyk meteorów. Haha.
Coś dziwnego. Ale teraz zostawimy w naszym domku. I znowu idziemy na dół i siup.
I lądujemy.
I jesteśmy na i lądujemy na tabelacik. Tab, tab.
Dobra, tylko właśnie zastanawialibyście się, jak powrócić do domu.
O. Nietoperek leciał.
Otóż tak, skacz.
Siup. I...
I zaraz będziemy w naszym domku.
No.
Dlatego właśnie robiliśmy takie nisko, że się uderzy.
I jesteśmy.
W domku.
A teraz chcę sprawdzić to.
Z tymi szczurami.
Czemu, czemu on tak, czemu on tak latują? No właśnie.
Ale najpierw musimy się najeść serduszek.
No właśnie, serduszko mamy. Teraz jeszcze włożymy tu kierunkowskaz i w następnym odcinku pokażę wam całość. Teraz serduszko, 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 serduszko. Hej, hej, hej. Dobra, szesnaście żyć, jest git.
A teraz idziemy zobaczyć, co z tym jest nie tak.
Może nawet wyjdziemy na zewnątrz.
No. Nie jedz tego!
Już chyba wiem, o co chodzi. Kraby chyba wszystkie zabijają.
Chyba. No to musimy iść tam na sam tu sobie zrobić tunel i pozbierać pieczeń na obiad.
No idziemy zobaczyć, co się dzieje.
Ślizg. Piękny krajobraz.
Ale cały czas nie wiem, co się stało z tymi, z tymi szpiami. Pójdziemy do, do, skry, do skrytki Fretki, zobaczymy, czy nadal lecą.
Nie.
A, ja, ja muszę zobaczyć.
No to dlatego już latują, widzicie te kraby pod spodem?
Dzit i dzit, zaznaczenia dzit i dzit, to są kraby.
Które mają lasery i dlatego właśnie zdychały tamte zwierzęta.
Ale zaraz zobaczymy, czy nadal lecą. Ziu, ślizg, ślizg. Oj, niestety chleba na, na, na drugim. To może być fajne. Jeszcze to jakoś na, na coś wykorzystam. Budujemy jeszcze stadion piłkarski. Będzie fajnie. Budujemy piłę. No teraz pokażemy.
Ciekawe jaką, chyba kwadratową.
Teraz pokażemy wam wszystkie tunele, jakie mamy. Jeszcze będzie dużo tunelów. Nie bójcie się.
On żartował, mówiąc, że zbudujemy stadion piłkarski, bo nie będziemy go budować. Ale mamy zamiar zbudować kino, znaczy ja mam zbudować, yy, zamiar zbudować. Yy, jeśli macie jeszcze jakieś pomysły, to oczywiście komentujcie. Yy, cicho bądź.
Subskrybujcie.
<laughs> Komentu- Komentujcie, bo musimy mieć wasze rady, co możemy i latający szczur, co możemy właśnie zbudować.
Ale fajnie.
I jeszcze pamiętajcie o tym, że macie pisać tak czy nie.
Wybrać. Wybrać, które ma być.
Wybrać, które ma być pierwszy i czy chcecie, czy nie.
I fajne zjeżdżanie. Zrobię taką długą zjeżdżalnię kiedyś. Wam pokażę.
No, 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 no.
Będzie fajne. Na końcu będzie zielony.
Do podziemi.
Nie, nie śmiejcie się, jeszcze to jest w tym krótkim odcinku. Będzie fajnie zjeżdżalka. A na, a na samym dole będzie zielony.
I jesteśmy. Dobra, to my idziemy do salonu, a wy, a my zobaczymy się w następnym odcinku. Komentu- cześć, cześć, cześć. Tu Ola i Kuba. Komentujcie, subskrybujcie. Kuba jeszcze chciał coś powiedzieć na koniec? Ja jednak nic. Do widzenia, do zobaczenia w następnym odcinku.